Dog czy kot? Pies. Nie lubię kotów, widzowie. Jak tam widać mojego kundelka. To jest bardzo super, tylko słuchajcie. Sobie Jezus. Jak to? Będę już nagrywała. Nie interesujcie się tymi starymi, bo to są stroje miałam zakochane. I się kochywałam. Jutro też nagram, bo od kilku dni robię ten live urodzinowy z moim widoczkiem, bo niedługo psa będę robiła live urodzinowy. I jest bardzo słodziak, tylko trochę nie grzać. Jutro zobaczymy się po live urodzinowym. Pa, pa. Kurde. Jezus, widzowie, przepraszam. No, wiecie, mój kundel właśnie biegnie się.